Panie ministrze, no pan odpowiada za kwestię odszkodowań od Niemiec, za straty spowodowane przez II wojnę światową. Jest nowy rok. Wydaje się, pamiętam pana słowa tutaj w tym studiu, że ten termin dany stronie niemieckiej minął chyba, bo to miało być kilka miesięcy. Pytanie, jakie kolejne działania pan przewiduje?
Już podjęliśmy szereg działań. Po pierwsze, wysłaliśmy ponad 50 not do krajów Unii Europejskiej, Rady Europy i NATO, także ta sprawa już jest znana generalnie w naszym kręgu kulturowym, cywilizacyjnym, wśród naszych sojuszników. Wystąpiliśmy również do UNESCO z prośbą o interwencję w zakresie zwrotu zrabowanych w Polsce dóbr kultury. Ponadto wystąpiłem do Rady Europy, sekretarz generalnej Rady Europy, do Komitetu Ministrów Rady Europy, a w dniu dzisiejszym, no myślę, że to będzie chyba taki najważniejsze wystąpienie czy interwencja, bo kierujemy również wniosek do ONZ-u z prośbą o podjęcie właśnie tu interwencji w tym obszarze. Też wystąpiłem z wnioskiem czy z prośbą o spotkanie do sekretarza generalnego ONZ-u oraz wyspecjalizowanych tutaj agend do przewodniczącego Zgromadzenia Ogólnego ONZ-u, także do Wysokiego Komisarza Praw Człowieka. Także podejmujemy tutaj bardzo intensywne działania. O tym dzisiaj będę mówił na konferencji prasowej, także serdecznie zapraszam.
Co ONZ może w takim razie w tej sprawie zrobić? Czego pan oczekuje od ONZ-u?
To jest, po pierwsze, to jest taka nasza interwencja, której celem jest uświadomienie społeczności międzynarodowej, tej najważniejszej organizacji międzynarodowej na świecie, że jest problem nierozliczonych zbrodni i że zwracamy się z prośbą o interwencję w tej sprawie, stworzenie pewnej formuły czy platformy do dialogu z Niemcami, które nie chcą prowadzić tego dialogu. Tak więc te nasze działania w ciągu ostatnich 3 miesięcy, one zmierzają do umiędzynarodowienia problematyki odszkodowań i reparacji i uświadomienia politykom, dyplomatom, że ten problem jest nierozwiązany.